Okej, moi drodzy, dzisiaj przypomnę, mówiliśmy o rodzajach połączeń punktów dostępowych, czyli access pointów, i mieliśmy zadania, podczas których robiliśmy różnego symulacje i waszym zadaniem domowym będzie, słuchajcie, opracowanie, na czym polega tryb klient, point to point, AP klient, tryb repeater i point to multi-point. Zadanie na przyszły tydzień. Wszystko jasne?
Tyle tego zadania, nie ma szans, że ja to ogarnę.
Ogarniesz jakoś, Bartosz, bo każdy ogarnie, dasz radę. Także widzimy się za tydzień. Do widzenia.
Do widzenia. Dzień dobry, panie Marcinie, nie przeszkadzam?
Dzień dobry. No pewnie, że nie, chodź.
Kurczę, mam taką sprawę. Miałem teraz zajęcia z sieci u pana Marka i zadał on zadanie na przyszły tydzień, ale mam tyle zadań, nie nadążam robić notatek, nie ma szans, że to wszystko zrozumiem na przyszły tydzień.
A w czym jest taki największy problem?
Kurczę, jest takie szybkie tempo na zajęciach, nie nadążam robić notatek, nic z tego nie rozumiem. Gdybym miał jakiś materiał na spokojnie, żeby to przeanalizować sobie w domu, usiąść nad tym spokojnie.
To ja myślę, że świetnie trafiłeś, bo twój starszy kolega, w tej chwili maturzysta, przez ostatni rok pracował nad świetną książką i przygotował tak dobrze opracowany materiał, że myślę, że to będzie coś dla ciebie. Zobacz, świetna książka, w której opisane są te wszystkie zagadnienia, o których mówisz. Będziesz tę książkę do ręki i w domu poczytać. A ja ci teraz pokażę może kilka takich wybranych elementów. Super sprawa. Czyli mówisz, że temat to rodzaje połączeń punktów dostępowych.
Dokładnie.
No to zobacz, ten temat akurat jest w tej książce świetnie opisany. Z przejrzystymi ilustracjami. Tutaj masz tryb access pointa w momencie, kiedy jest klientem. Kolejny, kiedy jest typ bridge'a, czyli mostu bezprzewodowego. Mamy też tryb typowego access point klienta, który odbiera sygnał i rozdziela go do komputerów. No i zobacz, bardzo popularny repeater, który wzmacnia sygnał.
Super, właśnie takiego czegoś potrzebowałem.
No myślę, że jeżeli spędzisz z tą książką kilka minut, to zrozumiesz to bardzo dobrze i nie będziesz mieć żadnych problemów na teście.
Świetna sprawa.
Podstawy sieci komputerowych dla technika i studenta. Książka stanowi pierwszą część serii książek o sieciach komputerowych. Zawiera wstęp do tematu, który rozpoczyna się krótką historią internetu. Następnie poznajemy podstawowe terminy oraz elementy sieci. Ważną częścią książki stanowią media transmisyjne, które są podstawą działania obecnego internetu.
Dalej poznajemy podstawy adresacji urządzeń. Innymi słowy odpowiemy na pytanie, w jaki sposób urządzenia rozpoznają się w sieci. Na koniec zapoznamy się z podstawami działania najważniejszych usług internetowych. Książka ta jest zarówno dobrym punktem wejścia, żeby rozpocząć poznawanie świata internetu, jak i dobrym punktem wyjścia do dalszego zgłębiania wiedzy.
Wcześniej przedstawiona sytuacja to jest tylko jeden z rozdziałów opisanych w tej książce. Książka jest bogata w ilustracje, zawiera rozległe opisy różnych zagadnień sieciowych, zawiera praktyczne zadania w symulatorze sieciowym, dzięki czemu uczniowie oraz osoby poznające sieci będą mogły sobie praktycznie przećwiczyć poznane wcześniej tematy.
A komu tak naprawdę dedykujesz tę książkę?
Książkę dedykuję przede wszystkim uczniom, takim jak ty, którzy dopiero poznają przedstawione zagadnienia, poznają tematykę sieci. Dedykuję studentom, którzy chcą mieć całą wiedzę zebraną w tym czasie w jednym miejscu, a także chcą mieć praktyczne zadania. A także dedykuję wszelkim pasjonatom, których po prostu interesuje ten temat, którzy chcą się czegoś dowiedzieć ciekawego, poznać trochę takich technicznych zagadnień sieci. Więc dedykuję tym trzem grupom.
Ogromny zasób wiedzy.